Cześć, cześć! Witajcie! Dzisiaj filmik o troszkę innej tematyce niż o budżetowanie. Jakiś czas temu pokazywałam Wam mój boks, boks majstra. Już wiecie, że lubię troszkę majsterkować w warsztacie, a dzisiaj chciałam Wam pokazać kilka moich prac, jakie wykonałam na przestrzeni ostatnich lat. Jeszcze dużo jest przede mną, ale to, co udało już mi się wykonać do tej pory, pokażę Wam w dzisiejszym filmie. Zapraszam do oglądania. Tutaj widzicie tacę z uchwytami z liny. Tutaj jest taka mała skrzyneczka na kółeczkach, która obecnie służy mojemu dziecku do zabawek. Tu taki stoliczek a la stoliczek nocny. Dwa mini regały na buty. Tutaj zrobiłam taką skrzyneczkę dla mojego chrzestnego na urodziny. Własnoręcznie zrobiłam nalewki. Tutaj jeszcze ich nie ma, nie widać na tym zdjęciu. A do tego stworzyłam taką skrzyneczkę pod wymiar do tych buteleczek, aby ładnie się prezentowało. Zrobiło wrażenie. Tu zrobiłam dla mojej chrześniaczki, jak była mała, łóżeczko dla lalki. A tutaj możecie zobaczyć kołyskę dla lalki, jaką wykonałam dla córki mojej sąsiadki. Na początku grudnia <laughs> dostałam zlecenie, że fajnie by było, abym wykonała to do gwiazdki, żeby mogła znaleźć ją pod ten prezent, żeby mogła znaleźć pod choinką, więc musiałam wrzucić trzeci bieg, <laughs> żeby się wyrobić. Tu taka osłonka na doniczkę z kwiatami. A tutaj dostałam od mojej babci cytrynę, którą z ziarenka posadził, wyhodował mój dziadek. Ta cytryna już ma około 60 lat, a ja do tego stworzyłam sobie taką osłonkę na kółeczkach, abym łatwo mogła ją przemieszczać po pokoju, jak odkurzam czy wycieram. Tutaj mamy stolik z odzysku. Została mi rama, natomiast szklany blat się zbił, więc postanowiłam własnoręcznie zrobić nowy blat z listewek.
A tu przed oczami ukazuje się Wam moja wzniesiona grządka. Jest zabezpieczona od spodu siatką, folią oraz agrowłókniną. Na to wysypana jest ziemia, a to wszystko zbudowane z starych palet i jakichś desek, w których byłam w posiadaniu. Właśnie w tym roku już posadziłam rzodkiewkę, pietruszkę i rzuciłam koperek. Niech rosną witaminki nam. Tutaj taka mini ławeczka, że jak przyjadą dzieci, to będą mogły sobie przysiąść. No ale nie tylko w drewnie robię. Tworzę również takie oto ozdoby betonowe do ogrodu. Tutaj mamy liście malwy. No i na razie to tyle. Jak Wam się podobało? Dziękuję za oglądanie.